Też to taki najgorszy scenariusz dzisiaj dla Lecha to chyba właśnie, to podejrzewam dla Stali też, która ma bardzo ważny mecz za chwileczkę ligowy, trochę więcej czasu, ale i no, każda dogrywka czy karne to chyba niepotrzebny wydatek energetyczny, szczególnie myślę tutaj o zawodnikach z Poznania.
Stałe fragmenty gry to nie jest siła Lecha. Popatrzmy, udało się tą piłkę wybić. Tylko 5 bramek, jedna bramka po rzucie wolnym bezpośrednim. To jeszcze autorstwa Jefticia. W meczu właśnie przy pustych trybunach. Taki mecz rozegrali w jeszcze poprzednim roku.
Stal głęboko, Stal widzimy cały czas praktycznie linia obrony na szesnastce. Też raczej tutaj wydaje się, że za trenera Marca to raczej Stal próbuje kontrować. To jest kontrataki, to jest taki argument, którego chcą używać.
Ładnie Jóźwiak na raz. Zwróćmy uwagę na to, w jakiej będzie dyspozycji. Popatrzmy, jest ładnie rozegrane to w polu karnym. To jest coś, do czego się mogli już kibice Lecha przyzwyczaić w meczach przede wszystkim przed własną publicznością. Kiedy jest Dani Ramirez, kiedy jest Jóźwiak, kiedy jest Pedro Tiba, oni się szukają i próbują właśnie w takiej małej gierce rozegrać piłkę na jeden kontakt.
Tak, tu wydawało się, że jest tu, widzimy Ramirez w szesnastce, jest szansa na oddanie strzału, tutaj szukał Tiby jeszcze prostopadłym podaniem. Muszą szukać uderzeń, to tam też murawa jest dosyć wilgotna, dosyć śliska też.
Tak, bo popadało dość mocno.
Myślę, że tak, dobrze się operuje piłką, więc strzały pewnie jeszcze z kozłem mogą sprawić problemy bramkarzom.
Tiba. Podobno złapał bardzo fajny kontakt z Ramirezem. Widać to już na boisku, też często szukają się. Wydawało nam się, że być może zagra dzisiaj od pierwszej minuty Moder. Ostatecznie jednak jest Karlo Muchar, który jak przyznał w tym okresie, kiedy wyjechał, schudł podczas pandemii 4 kilo. Mówi, że zwrotniejszy, szybszy. No, przekonamy się, czy będzie to już dzisiaj widać.
Na razie Lech tutaj poddany sprawdzianowi umiejętności rozegrania ataku pozycyjnego. Stal głęboko i dosyć ciasno ustawiona.
Bardzo podobny sposób też pamiętajmy, zaczął mecz z Pogonią zespół Stali.
Blisko siebie.
Wygrana 2-0.
No to liczą pewnie.
Też inaczej grali za trenera Skowronka piłkarze gospodarzy, bo jednak często dominowali, często widzieliśmy Stal, która chce grać piłką, która nie pozwala rywalowi się rozbujać na swoim stadionie, natomiast za trenera Marca jest ta taktyka troszeczkę inna.
Tak. To ewidentnie ten Skowronek.
Potrafiają wpuścić, zaprosić.
Trener Skowronek tak raczej stawiał na właśnie atak pozycyjny, na szanowanie piłki, na utrzymywanie się długie przy piłce, cierpliwy budowanie ataku, no ale też pamiętajmy, no, że to jest, no mierzą się z jedną teraz, jedną z najsilniejszych drużyn Ekstraklasy, więc ta taktyka też być może jest trochę bardziej właśnie dostosowana do możliwości przeciwnika.
Lech się wolno rozpędza, bardzo rzadko strzela bramki w pierwszych fragmentach spotkań. Jest niezwykle skuteczny po 81 minucie. Być może też na to zwrócił uwagę swoim piłkarzom trener Marzec, że wypadałoby szybko zdobyć gola, przejąć piłkę, skontrować zespół Lecha, ale to nie będzie proste.
No ma ku temu na pewno zawodników, którzy potrafią to robić. No Prokic czy Mak to są piłkarze dysponujący dużą szybkością i lubiący wyścigi, lubiący wolną przestrzeń właśnie za plecami obrońców. No tylko żeby to zrobić, to trzeba po prostu też odebrać piłkę i uruchomić te szybkie skrzydła.
Tiba.
Tym podaniem obsłużył Ramireza.
No nie można tak zostawić Hiszpana. Widzimy uderzenie lewą nogą.
Ale to już ostrzeżeniem była ta poprzednia akcja, kiedy szukał prostopadłym podaniem. Już wtedy miał w szesnastce czas i miejsce właśnie na próbę, na operowanie piłką. Widzimy, druga taka okazja zakończyła już się stratą gola przez gospodarzy.
Szybko sobie Lech ustawił więc to spotkanie. Zobaczymy, co będą mogli tutaj
No i tak naprawdę
wykreować gospodarze, odpowiedzieć na tego gola.
taktyka trenera Marca chyba legła w gruzach właśnie <laughs> po stracie tej bramki. Teraz trzeba będzie się troszeczkę odkryć i zmienić. Być może jeszcze nie teraz, być może trochę później, ale no zdecydowanie chcąc myśleć o awansie, muszą się troszkę z tej obrony otworzyć.
Pomiędzy pierwszą a 10. minutą Lech Poznań strzelił w Ekstraklasie zaledwie 2 gole. Przypomnijmy jednak, że to jest trzecia wizyta na Podkarpaciu. Stal Stalowa Wola, potem Stal Rzeszów.
No widzimy, na razie Stal ma spore problemy, żeby wyprowadzić piłkę. Lech dosyć wysoko, agresywnie, zmusza też obrońców do zagrywania dalekich piłek. Spójrzmy znowu, cała prawa strona odkryta. Tu Ramirez i z prawej strony jeszcze Budko wchodzący nie dostał piłki, ale niewiele brakowałoby Jóźwiak znowu miał okazję do oddania strzału. Początek taki zdecydowanie, to widać ewidentnie, kto jest drużyną z Ekstraklasy, a kto w pierwszej lidze. Pierwsze minuty zdecydowanie do poznaniaków należą.
Cały czas pozostawia Stal odkryte te korytarze. Oni bardzo mądrze, tu widzimy Jóźwiak wchodzi do środka, zrobi przestrzeń wolną dla Kostewicza, który od razu w tym korytarzu się rozpędza i zazwyczaj dostaje precyzyjne podanie. Troszkę za mało jest to, zbyt wolno drużyna Stali przesuwa, zbyt wolno właśnie doskakuje i zamyka te wolne korytarze.
Getinger czekał tutaj na ruch.
Oj, to jest właśnie...
Dobra prostopadła piłka na Prokicia, ale też świetnie przeczytana ta sytuacja przez Lubomira Szatkę.
Tak, Szatka dobrze to na sekurację zszedł, ale to jest właśnie taka gra, o której mówiliśmy. Prokić naprawdę dysponuje ogromną szybkością i tutaj naprawdę te wyścigi może wygrywać z poznaniakami. Jeśli takich będzie piłek prostopadłych, które widzieliśmy przed chwilą więcej, no to może być groźnie też pod bramką właśnie Lecha.
Ramirez był bardzo wysoko po tych 26 kolejkach, jeżeli chodzi o strzały, kluczowe podania. W sumie 92 uderzenia, 92 strzały, 33 celne, 35,9% skuteczności. Kluczowych podań wykonał 78 dla porównania Jevtić, który odszedł 43, ale oczywiście mówimy też o okresie spędzonym w drużynie ŁKS-u Łódź. Zablokowany strzał Żamaledinowa.
Tak, znowu dużo miejsca w środkowej strefie zrobiło. Widzieliśmy przed chwilą kontratak Lecha, który mógł się źle skończyć. Teraz szansa dla Stali. Prokić. Troszkę za mocne, zbyt wyrzucony do linii bocznej.
Timur był w styczniu na testach w Urale Jekaterinburg, tam gdzie gra Rafał Augustyniak i Michał Kucharczyk. Ostatecznie jednak wciąż jest w drużynie Lecha.
No też ożywili nam się gospodarze. Ewidentnie te ostatnie parę minut już takie jakie byśmy chyba chcieli częściej widzieć. Nie wiem, czy piłkarze obydwu drużyn byliby w stanie <laughs> długo tak pograć w sensie możliwości fizycznych, czy wytrzymaliby taki sposób gry.
Czy jeden i drugi trener podkreślał, że bardzo dużą niespodzianką jest dyspozycja w tym meczu, tak?
Tak, nie wiadomo tak naprawdę, tak.
Bo można oczywiście obserwować piłkarzy na tle swoich pozostałych graczy, natomiast no, kluczowe są te sparingi, test mecze, natomiast tego nikt z zespołów nie mógł wykonać.
Tak pamiętajmy, tak naprawdę nie da się zasymulować treningu piłkarskiego w domu, nie wiem, w parku, w lesie, bez współpartnerów, bez praktycznie całego środowiska, w którym piłkarze funkcjonują.
I tutaj no, nie przeskoczymy tego, tylko po prostu z kolejki na kolejkę będziemy liczyć na to, że piłkarze jednak będą znowu się adaptowali do tych warunków i coraz lepiej prezentowali się właśnie pod kątem takim motorycznym.
Żyro do swojego brata, młodszego, po raz pierwszy razem. Tak się ułożyło życie, że grają w jednej drużynie. Michał, przypomnijmy, wypożyczony, ale szybko się zaadoptował, strzelił bramkę w debiucie w Grudziądzu.